Mamy siódmą osiemnaście, pada deszcz ze śniegiem, coś takiego dziwnego. E, auto już mam spakowane i teraz następna rzecz, jadę po Sebastiana, a jego poznacie później. Dojechaliśmy i powiem wam, po tym, że już zwiedziliśmy po drodze trzy inne pałace, udało się dotrzeć do tego konkretnego. I robi wrażenie. Za chwilę będą zawody, ja już jestem po chronowaniu, ale pokażę wam trochę, jak to wygląda tak z daleka, z bliska, w środku. Więc trzymajcie się, boom! Nie jestem w stanie pokazać wam w tak krótkim czasie całego kompleksu, bo zwyczajnie e, trzeba było zrobić osobny odcinek od, odnośnie tego pałacu. Miejscówka jest wyjebana w kosmos, powiem wam to szczerze, nie strzelałem się na takim obiekcie jeszcze, to będzie mój pierwszy raz, ale sam klimat, zapach tego starego miejsca robi taką robotę, e, że ciul z tymi zawodami, chyba bardziej czekam na ten deathmatch, żeby się tu ponawalać na tych piętrach.
Z samego toru mało co nagrywałem, bo jak widzicie, jest tu naprawdę ciemno. Ale już jestem po zawodach. Aktualnie teraz jeszcze trwa deathmatch. Niestety mi spalił się, spalił się mikrostyk w replice i odmówiła posłuszeństwa. Już stary był. O, tu się już chłopaki tarzają. Jeszcze biegają. Nie wiem, jak mi poszło. Poszło mi naprawdę chyba źle, bo e, celownik miałem ustawiony w E czternaście na e, takie dwadzieścia metrów, a tu po prostu cele z metra, więc ciężko, ciężko mi było e, ucelować cokolwiek, ale jak już wyczaiłem, gdzie celownik prowadzić, no to praktycznie same dychy. Więc e, optyka jak najbardziej zdała egzamin, wszystko jest dobrze, trup idzie. Właśnie chyba organizatorzy będą ogłaszać wyniki. Policzyli na kalkulatorze magicznym co nieco.
Podsumowując zawody, no to jest mega miejsce. Klimat tego miejsca, byłem tam pierwszy raz. Widziałem tego, to miejsce z nagrań Jędrka. Klimat tego miejsca, położenie, wystrój w środku, zapach nawet daje ci taki, taki, taki obraz, jakbyś się przenosił w czasie, tylko zamiast mieczy i bagnetów używał po prostu plastikowych kulek i karabinów na plastikowe kulki. Ale to cała ta otoczka jest naprawdę mega i wpływa bardzo na, na jej morale i nawet jak się dostajesz w dupę, to się tam cieszysz, bo, bo jest fa- fajnie. E, atmosfera super. <clears throat> E, okazało się, że w tamtych okolicach nie ma nikogo, kto spina dupę, tylko są tacy właśnie fajni, lajtowi ludzie do pogadania, pożartowania, poheheszkowania sobie, jak, jak u mnie w środowisku. Bardzo mi to pasuje. Organizacja sama w sobie też bardzo, bardzo e, dopracowana, e, bardzo szczegółowa. E, wszystko musiało być dopięte na ostatni guzik, wszystko było tak jak w planie. Mam nadzieję, przynajmniej tak wyglądało e, od strony chłopaków. E, Wszystko pod kontrolą e, i przede wszystkim bezpieczeństwo na pierwszym miejscu, co mi się bardzo podobało i cały czas to podkreślane i wszyscy to szanowali. Dałem dupę ze stazą. Przyznaję się, pierwszy raz e, zaciskałem stazę. Ćwiczebną, ale zawsze stazę. E, no, nie wiem, pewnie jeszcze masę pełno punktów karnych dostałem, o których nawet nie wiedziałem, nie miałem świadomości, że zrobiłem coś takiego złego. Ale to są zawody. <clears throat> Była adrenalina, była miła atmosfera, ale mimo wszystko każdy chciał tam rywalizować, pokazać się z jak najlepszej strony. Więc gdzieś to oddziaływało e, na człowieka cały czas. <clears throat> Szczerze, przydałoby się jeszcze takie jedno solo przejście toru, żeby wszystko e, dokładnie obejrzeć. Wiadomo, e, to, tor bardzo dobrze przygotowany. E, I była muzyka głośna, która rozpraszała, i było strobo, które rozpraszało, i była ciemność, która dezorientowała, jeśli nie miałeś latarki, nie widziałeś nawet, gdzie kulki latają, jak nie miałeś tracera. Więc e, tor naprawdę mroczny, mroczny, klimatyczny, e, niski, bo tam <laughs> strop był naprawdę nisko, trzeba było głowę trzymać. Kolejną rzeczą, którą można było tutaj e, na, na pałacu zaczerpnąć, była, był Team Deathmatch. Obrońcy dwa życia, nielimitowane życia atakujących. Trzeba było zająć ostatnie piętro na wieży. <clears throat> No jak to brzmi, zająć piętro na wieży. No my tutaj z południowej Wielkopolski nie, nie mamy do dyspozycji pałacu, żeby się nawalać, więc dla nas to jest abstrakcja. Żałuję, że trochę mniej nagrałem, ale naprawdę e, chciałem pokorzystać z miejscówki, chciałem pokorzystać trochę z czasu, żeby porozmawiać z ludźmi. Żałuję, że tak krótko. <clears throat> Mam nadzieję, że następnym razem będzie okazja troszeczkę dłużej być ze sobą, tam pogadać, wymienić doświadczenia. Ja osobiście pozdrawiam tam wszystkich, całą ekipę C O dwa Collective, wszystkich, co się strzelali na zawodach i na Team Deathmatch. Mam nadzieję, że się gdzieś spotkamy w najbliższym czasie. Planuję za miesiąc tam się pojawić znowu u Was, tylko na Witoszycach. Znowu na kolejnej imprezie. Eee... I co? Pewnie też z Witoszyc nagram jakiegoś vloga, a jak się Wam spodoba. Dajcie znać, czy w ogóle takie coś Wam się podoba, taka, taka forma e, pokazania miejscówek i imprez. No wiadomo, będę się tego uczył, to jest coś dla mnie nowego, będę się tego uczył, będę chciał e, Wam jakoś to lepiej przedstawiać, coraz bardziej szlifować ten kamień, e, głaz, bo to nie można nazwać diament, po prostu głaz, może się oszlifuje, może będzie ładny. E, także wszystkiego dobrego, jeśli Wam się podobało, to dajcie znać. Niekoniecznie musicie klikać łapkę i dzwoneczek i, i, i subskrybujkę, jak to wszyscy mówią. Po prostu dajcie znać w komentarzach albo na privie, że, czy, czy Wam się to podobało i czy ciągniemy tak w taką formę tematu też. Miłego.
Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do innych moich nagrań, a także do opisu, gdzie znajdziecie kody rabatowe u moich sponsorów. Cześć!